Damn, that's a cold ass honky.
Cześć, z tej strony Logit, a to jest Battlefield trzy. Um, w chuj, dawno nie było u mnie na kanale żadnych, ale to kompletnie żadnych filmów. Um, w ogóle sorry za jakość mikrofonu, ale gra, nagrywam dzisiaj akurat ze słuchawek z, z mikrofonu ze słuchawek, a nie takiego innego jak miałem. Bo coś jest nie tak, mi go Windows nie widzi, ale to się tam ogarnie kiedyś. Um, no i muszę nagrywać niestety innym. Um, I też przepraszam za mój głos, ale jestem, jakby to powiedzieć, <laughs> chory. Um, I mogę mieć trochę inny głos. Mogę też niekiedy w trakcie filmu kaszleć albo coś w tym stylu i będę sobie niekiedy popijał pewien napój. O, ale pad wibruje, czekajcie, <laughs> muszę go wyłączyć, bo miałem pada z Xboxa włączonego. O, wyłączył się? Wyłączył się, dobra. Wibrator. Dobra. W ogóle dawno nie było u mnie filmów żadnych. Kompletnie żadnych. Nope. Um, ale to nic kompletnie. Nul. Bo nie chciało mi się. Tak. A dzisiaj postanowiłem coś nagrać i pewnie, pewnie to wrzucę, nie? Pewnie to wrzucę, ale nie no, wrzucę. Um, mam nowy internet. Mam nowy internet. Dzisiaj, jak to nagrywam, zrobili mi nowego neta. Tak. Eee, nowego neta, a mianowicie dziesięć megabitów na jeden. Eee, też miałem w te ostat-, przedtem dziesięć megabitów, ale to było do dziesięciu megabitów, a nie dziesięć megabitów. Czyli, em, czyli jakby płaciłem za dziesięć megabitów, a miałem cztery. No. Także po prostu no musiałem wymienić internet, czy tam internetodawcę. No i teraz jest pięknie dziesięć megabitów, tyle ile powinno. I jest jeden megabit uploadu, równiutki. Um, no i teraz mogę sobie pykać ładnie. Jaki mam ping? czterdzieści, no nawet spoko, w sumie spoko. Um, no i No i co jeszcze? Co jeszcze? Za niedługo! Za niedługo, może już w następnym miesiącu, w marcu. Tak, marcu. Kupuję procesor. Kupuję procesor praktycznie już... Praktycznie za miesiąc, no nie cały nawet. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. I jakby, i można już powiedzieć, że będzie komputer gotowy, będzie, będzie dużo, dużo więcej <laughs> F P S-ów. Mm, specyfikację dokładną powiem wam dopiero wtedy, jak będzie, to będzie już ten komputer jakby poskładany, będzie gotowy do pracy i wszystko. I wtedy wam, nie wiem, zrobię jakiś filmik albo coś w tym stylu.
Em, no, i będzie. Będziemy grać. W ogóle chciałem nagrać Battlefielda cztery, ale postanowiłem, że nie będę go dzisiaj nagrywał, ponieważ zginąłem na sam koniec rundy. Mm, ponieważ, em, nie będę go nagrywał, ponieważ mam na nim lagi. W sensie nie są lagi, lagi to, to są przez internet. Mam na nim klatki mi spadają w Battlefieldzie czwartym i to ostro, i to jest właśnie wina procesora. I będę dopiero nagrywał Battlefielda cztery, jak będzie właśnie nowy komp. Czyli w sumie już niedługo. Ja tam zrobiłem chyba jeden czy dwa filmiki z Battlefielda cztery, nie wiem ile tam. Albo w ogóle zrobiłem jakiś filmik, nie wiem, nie pamiętam, dawno to było. Ale okej, dobra, zobaczymy się w następnej rundzie. Okej, witam was w następnej rundzie. Jesteśmy już na kolejnej właśnie rundzie. E, kanały noushar ponownie. E, Team De-, Team Deathmatch. Team Deathmatch. Um, no i gramy. Um, sto ticketów. W poprzedniej rundzie było sto ticketów, pewnie w tej też będzie sto ticketów do dwudziestu czterech osób. E, w ogóle, bo nie powiedziałem w tamtej rundzie, bo byłem zajęty innym tematem. To teraz mogę powiedzieć, do dwudziestu czterech osób, e, serwer. Ja wolę, szczerze mówiąc, powiedziawszy, grać na serwerach, gdzie jest mniej osób, aniżeli więcej. Bo, bo tak. Bo można sobie jakoś wygodniej wtedy pograć. Maksymalnie kanały to trzydziestu dwóch graczy albo sześćdziesięciu, no nie sześćdziesięciu czterech, albo czterdziestu ośmiu, ale czterdziestu ośmiu to już jest taki maks. Niekiedy sobie tam wbiję na sześćdziesięciu czterech, ale to taki typowy, typowe zabijanie ze spadochronu na C cztery i C cztery, spadochron C cztery, wiecie o co chodzi. Także rzadko właśnie tak gram. I jakby zazwyczaj gram, przynajmniej w Battlefielda trzeciego, em, właśnie dwudziestu czterech graczy, kanały i na luzie. Em, dobra. E, w ogóle w Battlefieldzie trzecim mam teraz czterdziesty pierwszy level. Brakuje mi już mało, mało punktów mi brakuje już do czterdziestego drugiego. Mm. Nie będę tutaj właśnie w tym filmie mówił o Battlefieldzie czwartym, bo to temat jakby z... to nie ta gra w ogóle, ale no okej. W ogóle, y, co jeszcze? Co się u mnie wydarzyło ostatnio? Jak nie było filmów ani nic, ale ni-, nic w tym stylu. Em, co tam się wydarzyło? Hmm, hmm, hmm. Kupiłem dużo gier. Dużo. dziesięć, piętnaście na Humble Bundle. Tam dam wam link w opisie do Humble Bundle. Jak ktoś będzie sobie chciał kupić jakieś gry albo coś, no to zapraszam tam. Tam są, e, fajne oferty za dolara, pięć gier, pięć, pięć albo ileś tam. Nie wiem dokładnie jak to tam.
Niekiedy trzeba więcej dopłacić, jak się chce tam jakąś inną jeszcze grę więcej, która jest dodana i trzeba ją jakby odblokować za większą kwotę. Ale właśnie to jest, to jest w sumie fajne, bo to idzie na szczytny cel wszystko. Ja tam nie wiem dokładnie na co, nie, nie znam się po prostu na tym. Ale wiem, że to właśnie idzie na szczytny cel. I opłaca się mi się tam gry kupować, bo niekiedy są tak przeepickie gry tam. Normalnie masakra. Ostatnio kupiłem e, Bit Trip Runner dwa z jakimiś tam innymi grami. Przeszedłem go całego. E, przeszedłem go całego na normalu. I właśnie chciałbym z niego zrobić jakieś filmy, coś w tym stylu. I chyba właśnie zrobię. Bo czemu nie? W sumie fajna gra, gra indie? Chyba. Nie wiem. Nie wiem. Mm, ale właśnie chyba zrobię z tej gry, fuck, serię jakąś. Może nie będzie to regularna seria, jak to u mnie na kanale bywa. Tylko po prostu będą jakieś filmiki z tej gry. Nieregularnie. Um, Okej. Ile już? Połowa rundy, no osiem minut odcinka, czy tam filmu. Także jest spoczko. Jak już mówiłem, Battlefield cztery zawita dopiero do... Zawita dopiero na nowym kompie. E, także... Także na nowym dopiero. No. I będzie fajnie. Mm, w ogóle gramy F dwa tysiące. Bo już każdy wie. E, nie wiem, ile ja tu już gwiazdek za to chyba siedemnaście? Jakoś tak, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, ale no trochę tego jest. O, zabiłem go, nice. Jaki ping? czterdzieści, okej, nice. Nie skacze ping, ani nic w tym stylu, trzymie się cały czas tak samo. Um, chcę właśnie, dodając teraz te filmiki wszystkie, zrobić jakby test tego uploadu jeden megabajt. Wiem, że to będzie i tak się długo wrzucać, ale w porównaniu do mojego niecałego pół megabita uploadu, no trochę, trochę różnica będzie, nie, mów, nie mogę powiedzieć, że nie. O Jezu, co ja zrobiłem? No, dobra. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Tu, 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 tu. O, tam jest. Mam go! Dobra, mam, mam. Strzelałem przez chwilę tam do tego drugiego, ale w końcu się zdecydowałem do tamtego. Okej.
To się wytnie. O, co to był, co to był za respawn? No, kurczę blade. Dobrze. Ile? dziesięć minut. Dobrze. Jeszcze trzydzieści, dwadzieścia siedem ticketów. Szybko leci. Okej. Tam był jakiś typeczek. Chyba pójdę w tamtą stronę. E. Nie no, kurczę blade. To był chyba ten typek właśnie. Jakie staty? osiemnaście na dziesięć. Jestem drugi. Nice. Dobra, headshot. Pro gamer. Właśnie chyba gamer. Bardziej gay niż mer. Co? Nie, nie, <laughs> nieważne. Um, kurczę, ale mi... Ale mam katar masak... What? Masakryczny mam katar. Okej, jedziemy dalej. Jakie? dwadzieścia jedenaście, okej. osiemdziesiąt sześć na osiemdziesiąt sześć ticketów. Kurde, no nie powiem. Wyrównana runda. O, pięknie to zrobiłem. No dobra, może fartem, nie pięknie. Tam był typek. Okej, lecimy dalej. Gramy tutaj, biegniemy, biegniemy. A, stracimy jeszcze pięć i przegramy. No ej, jakim cudem? Cztery życia mu zostało, serio. Serio. O, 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 o. A, raz go trafiłem. Dobić go. Tutaj, kurde, taktyka teraz idzie. Nice! Wygraliśmy, wygraliśmy. Fuck. Kurczę, a tak dobrze było. Tak dobrze mogło być. Ile? Jak, ile ticketów różnicy? Ile nam brak? O, widzicie, tyle mi właśnie do levela brakuje. Um, jeden ticket. Kurde. Nice, dobra rundka. Dobra. Dzięki za oglądanie. Jeśli się wam spodobało, to zapraszam do oceniania filmu i subskrybowania mojego kanału do następnych filmów. Postaram się w końcu wrzucać więcej tych filmików. No. Hech. Dobra, trzymajcie się. Cześć.